Cześć, nazywam się Renata Płoskoń, witam Was na Roztoczu Wschodnim. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć trochę o cieście drożdżowym. Jest to takie ciasto, które gości na naszych stołach od dziesiątków, a może nawet i dużo dłużej, od wielu lat. I myślę, że wielu z Was, będąc tutaj, i słyszało o tym, i próbowało, a dzisiaj chcielibyśmy Wam je trochę przybliżyć, bo ciasto drożdżowe jest fenomenalne, chociażby pod tym względem, że można z niego naprawdę zrobić bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy. Zrobimy sobie dzisiaj takie podstawowe ciasto bazowe, z którego możemy zrobić chociażby, co dzisiaj pokażemy, różnego rodzaju pierożki, czyli różnego rodzaju nadzienia możemy włożyć i zrobić je na wytrawnie, ale i też na słodko, jako na przykład chociażby drożdżówki. Co prawda teraz już sezon jagód się skończył, ale dzieciaki uwielbiają drożdżówki z serem, z jagodami, z kruszonką. To mam nadzieję, że uda się Wam w przyszłości to wypróbować. Możemy na wytrawnie zrobić u nas bardzo popularne tutaj na Roztoczu, czyli część Podkarpacia oraz Lubelszczyzny, cebularze w części Roztocza Lubelskiej. U nas bardziej mówi się cebulaki, czyli ciasto drożdżowe z cebulą na wierzchu. Możemy włożyć tam nadzienia przeróżne, z kaszy, ziemniaków, kapusty. Zupełnie, zupełnie tutaj jest dowolność tego, co chcielibyście zjeść w środku. Jak przygotować nasze ciasto drożdżowe? Zaczniemy od tego, że wszystkie składniki powinny być w temperaturze pokojowej, czyli dobrze jest je wyjąć sobie. Jeżeli mamy zaplanowane, możecie nawet wyjąć je wieczorem, zostawić już na blacie kuchennym, albo odpowiednio wcześniej, godzinę, dwie przed przygotowaniem ciasta. Mąkę przesiewamy po to, żeby ją dodatkowo napowietrzyć. Tutaj jest kilogram mąki.
Zostawimy troszeczkę mąki, bo nigdy nie wiemy dokładnie, w zależności od wielkości jajek, ile nam się jej wchłonie. Czasami trzeba ciasto podsypać. Uwaga, bierzemy się do dzieła. Będziemy przesypywać, przesiewać mąkę w międzyczasie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o nasz przepis, to kilogram mąki, pięć jajek. Jeżeli to są bardzo małe jajka, na przykład od kurek, które dopiero co zaczęły się nieść, to na te pięć jajek możemy dodać jedno jajko więcej. Czyli na kilogram mąki możemy dodać jedno jajko więcej, będzie wtedy ich sześć. Babcia zawsze mi mówiła, że na kilogram mąki dajemy dziesięć deko drożdży, więc też tutaj w naszym przepisie będzie to taka proporcja. Dodatkowo trochę za dużo mi się wsypało. Zostawimy sobie troszkę tej mąki. Zawsze możemy ją dosypać, ale może się czasami okazać, że nie będzie takiej potrzeby. Później będziemy mieć na podsypanie ciasta w momencie, gdy będziemy już je przygotowywać. Więc wracamy do tego, że dajemy dziesięć deko drożdży. Mleko już mam podgrzane, bo drożdże lubią jednak ciepłe mleko. Dodajemy, od razu to pewnie zrobimy, słuchajcie, damy drożdże, jeszcze je trochę rozkruszymy. O. I dodamy cukier, który będzie pożywką dla tych drożdży. Jako że dzisiaj będziemy robić wersję bardziej wytrawną, to damy sobie łyżeczkę cukru, ale do ciasta damy sobie dwie łyżeczki soli, żeby też to ciasto było takie nie mdłe, tylko w miarę wyraziste. Jeśli byśmy robili drożdżówki czy na słodko, wiadomo, że wtedy tej soli dajemy tylko odrobinę. U nas mówiło się szczyptę, nie wiem, czy wszyscy znają to określenie, ale szczypta to było mniej więcej tyle soli, ile bierzemy w dwa palce, więc na kilogram mąki możemy takie dwie szczypty wrzucić, jeśli będzie to ciasto na słodko do drożdżówek. To ciasto jest fantastyczne, dlatego że jest takie dosyć proste też w przygotowaniu. Wymieszamy sobie drożdże, żeby one już zaczęły rosnąć. I co jeszcze lubię w tym cieście? Często odstawiamy drożdże do wyrastania. Tutaj za chwilę, jak już drożdże się połączą, dodamy masło, które się nam roztopi od razu w ciepłym mleku. I bez oczekiwania na rośnięcie drożdży możemy dodać je do ciasta, dzięki czemu szybciej je wyrobimy, a później już gotowe ciasto odstawimy do wyrośnięcia. Także damy sobie masełko Pomożemy mu trochę się rozpuścić. O, ono już się nam rozpuszcza. W międzyczasie rozbijemy sobie jajka, czyli przygotujemy już tutaj ciasto. Jajka były wcześniej oczywiście umyte. Dajemy je w całości, pięć jajek. Skorupki możemy umyć, następnie wysuszyć i spożytkować w kuchni. A jeśli kogoś przeraża ich jedzenie, oczywiście muszą być zmielone na mąkę, to jeżeli mamy ogród, możemy wysypać je w ogrodzie nawet pokruszone i będą fantastycznym nawozem, bo dużo wapnia przejdzie nam do gleby, a tego w glebie brakuje, więc wykorzystujemy od razu to wszystko, co mamy. Będziemy za chwilę zarabiać ciasto, więc ja tutaj jeszcze pomogę temu masełku się rozpuścić. Masełko się nam już rozpuściło, roztopiło w ciepłym mleku, więc wlejemy w całości do naszej mąki. Wygarniemy przy okazji, żeby nam nie zostawało. No i teraz dla niektórych przyjemna rzecz, dla innych niekoniecznie. Nie każdy lubi y, przygotowywać ciasto ręcznie, ale tak jest najlepiej. No możemy próbować drewnianą łyżką, ale to dużo dłużej nam zejdzie. Musimy zarobić nasze ciasto. Więc wszystko wymieszamy. I może w międzyczasie jeszcze, jeśli potrzeba, to przypomnimy przepis na nasze ciasto i dajemy kilogram mąki, pięć jajek takiej średniej wielkości, do tego pół kostki masła, czyli sto gram, do tego dziesięć deko drożdży, pół litry mleka, łyżeczka cukru oraz dwie łyżeczki soli.
I myślę, że ciasto będzie już gotowe. Sprawdzimy nasze ciasto drożdżowe, co się tam z nim dzieje. Jak widać, urosło. Więc przygotujemy sobie teraz nasze pierożki, bo tak tutaj na, w roztoczańskiej części Podkarpacia nazywaliśmy te bułki z farszem pierożkami. Babcia zawsze mówiła, że to są pierogi pieczone, niegotowane. Żeby odpowietrzyć ciasto, co możemy zrobić? Możemy się tak trochę wyżyć. Zobaczcie od razu, jak maleje, także bardzo fajnie wyrosło. Bardzo mnie to cieszy, jest cieplutko i będziemy mogli przystąpić do przygotowania. Tak jak mówiłam, to jest takie ciasto bazowe i my sobie przygotujemy tutaj, spróbujemy cebulaki. W części lubelskiej znowu tutaj powiem, że przypomnę Wam, że nazywamy je cebularzami, a u nas są to po prostu cebulaki. Ja najchętniej to lubię sobie brać taką miarę na łyżkę. Po prostu wziąć łyżką, podsypiemy sobie troszeczkę ciasta na stolnicy. Weźmiemy sobie miarkę i to będzie nasze ciasto na cebularze czy cebulaki. I jak możemy je przygotować? Robimy kółeczko, w środku troszeczkę ugnieciemy. Możemy to na przykład zrobić jakąś literatką czy kieliszkiem. I za chwilę nałożymy sobie cebulę, która została podduszona na patelni. Robimy teraz nasze pierożki. Myślę, że taką fajną miarą jest branie ciasta po prostu na zwyczajną łyżkę, wiecie, taką stołową, którą jemy na co dzień, używamy do jedzenia zupy. Ja je troszeczkę rozciągam w dłoniach. Biorę też, nakładam farsz łyżką. Tak jak pierogi zwykłe. Zaklejam. Troszeczkę trzeba obtoczyć, żeby one nam się nie rozkleiły, czyli mamy okrągłą kulkę. Odrobinę ją formujemy w ten sposób i układamy na blasze.
Ciasto, tak jak wspomniałam, można wykorzystać do różnych celów. Tutaj też farsz nie musi być oczywiście koniecznie taki. Można kapustę na przykład wymieszać nie tylko z ziemniakami, ale i z białym serem. Będzie taka wersja zupełnie inaczej smakująca, bo wiadomo, że ser jest trochę kwaskowy. Wtedy dajemy też kaszę gryczaną, większą ilość cebuli, bo cebula też jest takim fajnym spoiwem i ten olej, który jest w cebuli, powoduje, że ten farsz, to nadzienie nie wydaje się takie suche. Także odkładamy kolejny i dajemy kaszę, wszystko też razem mieszamy. Także te farsze są takie bardzo proste, ale kiedyś też ta kuchnia roztoczańska po prostu taka była. Ja myślę, że ta prostota bardzo dobrze się sprawdza też w dzisiejszych czasach, a przede wszystkim bardzo dobrze smakuje. I to jest chyba najważniejsze. Możemy wymieszać kaszę też z kapustą, z ugotowaną kapustą białą. I zobaczcie, mamy już przygotowane nasze pierożki, nasze cebularze. One teraz trochę podrosną i wstawiamy je do piekarnika. Nasze cebulaki i pierogi z kaszą się upiekły. Słuchajcie, spróbujemy sobie. Zobaczcie, ciasto jest pulchne, delikatne. Nie będę się teraz tu bardzo objadać. Mmm, kruche, chrupiąca skórka. Jakby jeszcze było z tego masło, to by była rewelacja. Bo wiecie, że bez masła to nie ma życia. Ale nie mam przy sobie noża. Mm, jeszcze ciepłe. Zobaczmy, co się dzieje w naszych pierogach. Chrupiąca skórka spowodowała, że ciężko się do niego dobrać. Zobaczcie, nie wiem, czy widać, jeszcze paruje. Ma dużo farszu, dużo nadzienia. To co, próbujemy? Hmm, niebo w gębie. Słuchajcie, zapraszam Was na Roztocze Wschodnie, na te wszystkie przepyszne potrawy. Możecie znaleźć nas i wiele innych osób, które pieką takie rzeczy, kultywując jakieś przepisy właśnie takie rodzinne. Także przybywajcie do nas i zainteresujcie się naszą kuchnią.